A z nami jest Jacek Ozdoba, poseł Suwerennej Polski, do wczoraj jeszcze wiceminister na bardzo trudnym odcinku ochrony środowiska. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry. Jeszcze dalej nawet jestem tym wiceministrem, bo jeszcze, jeszcze formalnie gabinet trwa i jakby kontynuuję swoje.
No tak, bo jeszcze jest... Ale to już tak formalnie.
Czym ja zamykam pracę i przygotowuję w uczciwy sposób mojemu następcy czy następczyni dokumenty, które wskażą, które obszary według mnie należy dalej kontynuować i które wymagają korekty. To jest naturalne i należy do tego podejść z standardem, który do, powinien dotyczyć odpowiedzialności za państwo.
Elżbieta Witek nie została powołana na wicemarszałka Sejmu. Panie, panie ministrze, po co się upierać przy, no, przy osobie, która jest właściwie, tak jak powiedział tu dzisiaj Krzysztof Bosak, niewybieralna?
No ale to jest tak, że my wskazujemy, a nie nam wskazuje się. No, rola demokracji powinna polegać na tym w parlamentaryzmie, że do tej pory zwyczaj, który był zachowywany, czyli wicemarszałek, tym bardziej wobec klubu, który de facto wygrywa wybory, oczywiście ma problem ze stworzeniem większości, to jest kandydat nasz, ale również nie jest wybrany kandydat na wicemarszałka Senatu, z czego mówiąc, to już jest w ogóle jakaś abstrakcja, bo z jednej strony mamy za to, że niby coś powiedział, a z drugiej strony mamy zeznań dwustu trzydziestu sześciu osób, które twierdzą, że pan Tomasz Grodzki jako osoba pracująca w szpitalu, jako lekarz miał być związany z, według materiału korupcyjnym z korupcją.
Bardzo wiele osób,
I tu nie było uwag, a tu jest uwaga, bo ktoś coś powiedział, no na litość boską.
znaczy bardzo wiele osób nie rozumie tego i Bronisław Komorowski, który tu siedział przed chwilą na tym miejscu, też nie rozumie, jeżeli chodzi o sprawę Marka Pęka, czyli niedoszłego wicemarszałka Senatu. Prezydent Komorowski mówił o tym, że to się chyba da jakoś odkręcić jednak w tej sprawie. Natomiast jeżeli chodzi o Elżbietę Witek, no to też przyznawał, że to jest nie, nie, no jakby rzecz nie do, nie do przepchnięcia przez, przez Sejm, bo przypomnijmy sobie te sceny, które miały miejsce w Sejmie za czasów marszałkowania przez panią Elżbietę Witek. Panią Elżbietę Witek, która miała bardzo duży kredyt zaufania na początku, bo pamięta pan tą sympatię też posłów opozycji i taką wiarę w zmianę tego, tego stylu po Marku Kuchcińskim. Zobaczmy.
Trzeba anulować, mamy przegrane. Za dużo osób po prostu. Naprawdę. Dobra.
Uznałam po zasięgnięciu opinii Konwentu Seniorów, zgodnie z regulaminem, decyzja należy do marszałka Sejmu po przeanalizowaniu wszystkich przesłanek, po zasięgnięciu, co mnie nie obliguje, ale zasięgnęłam opinii pięciu prawników. Oczywiście, że tak. W związku z tym odbędzie się reasumpcja tego głosowania.
No to słynna reasumpcja, ale tak wiadomo, że chodziło też o inne rzeczy, o przerywanie, odbieranie głosu i tak dalej.
No tak, tylko że to prawda, tylko że to jest tak, że marszałek Hołownia również będzie mógł skorzystać z prawa, które mu będzie przysługiwało w postaci reasumpcji głosowania w przypadkach, które będą, jeżeli będą, będą spełnione, to oczywiście taka decyzja może być, tak jak wspomniała pani marszałek, dotycząca decyzji marszałka. Ja, dla mnie to nie jest jakaś bardzo dużo kontrowersyjna sytuacja, reasumpcja. No ja przypomnę, że wicemarszałkiem był na przykład Stefan Niesiołowski, który podczas debaty na temat tragedii smoleńskiej dawał po pół minuty wypowiedzi i nawet nie, no, no, ja nie zawsze też byłem zachwycony z tego powodu, że nie mogę się do końca wypowiedzieć, ale to nie jest powód, żeby kogokolwiek, to nie pani marszałek nawet prowadziła wtedy, no to jest, na tym polega, no wicemarszałek nawet obecnie, no, no pamiętam jedno z, głosow- z debat, gdzie był wicemarszałek Czarzasty i też równie mogę powiedzieć, że mi się nie podoba pewne zachowania, ale to nie oznacza, że kogoś wykluczyć.
No tutaj też z tymi wypowiedziami jest dokładnie identycznie.
No to jest największe ugrupowanie w, w parlamencie i one decyduje, nie ma żadnych przesłanek formalnych, nie ma żadnych powodów, żeby osoba z tak gigantycznym stażem parlamentarnym, z taką wiedzą, z taką charyzmą, z takim stylem uprawiania polityki jak marszałek Witek nie była, to jest złośliwość ze strony opozycji, celowy jakby zabieg, który ma pokazywać pewien stan, który jest realizowany. Bardzo ciekawy zabieg socjotechniczny stosowany przez całą dwie kadencje. Przecież kilka dni po wyborach już był Komitet Obrony Demokracji, w ogóle im się wydaje, że są w podziemiu, jakieś kombatancy, kombatanckie odznaczenia powinni mieć osoby represjonowane. No przecież to jest kompletne odklejenie. Demokracja ma się bardzo dobrze. Nie ma żadnego powodu do tego, żeby dzisiaj mówić o tym, że demokracja była zagrożona czy nie zagrożona, tak jak praworządność. Ja widzę zagrożenie dla praworządności wtedy, kiedy sędziowie czy też prokuratorzy w sposób publiczny mówią o zemście i w sposób publiczny zabierają głos w sprawach politycznych i uważam, że to jest nie w porządku. Nie podoba mi się zachowania, jeżeli gdziekolwiek się wyrwie ktoś ze strony, czy to opcji rządzącej, czy też nie, bo polityka to jedno, a wymiar sprawiedliwości powinien być kompletnie apolityczny i widzę, że dzisiaj ci, którzy mówili o praworządności, są w pierwszym szeregu jako przykłady książkowe dla studentów, jak nie powinni zajmować się na przykład prokuratorzy.
No ale, no ale byli, to wy też powoływaliście polityków do, w różne miejsca, już nie wspomnę o samej pani, pani Pawłowicz, tak, sędzia, sędzia Pawłowicz. No.
Ale ja już się publicznie na temat tego wypowiedziałem i nie chcę być taki, że nie widzę też błędów po naszej stronie, tylko to jest jeden, może nie tyle co błąd, co uważam, że te wpisy są niewłaściwe, ale po stronie opozycji liczba wypowiedzi politycznych sędziów z Iustycją, ale nie tylko, ale ze Stowarzyszeniem z Lex Super Omnia prokuratorów są wprost polityczne. Mi się to nie podoba jako państwowcu. Mogą mi grozić, mogą mi mówić różne rzeczy. Mnie to nie interesuje. Mnie, mnie przede wszystkim interesuje państwo i wymiar sprawiedliwości taki, który powoduje, że niezależnie od tego, czy to będzie redaktor z Faktu, czy to będzie redaktor z T V N-u, czy też z T V P, przed wymiarem sprawiedliwości jego ocena ma dotyczyć pracy, te, znaczy pracy sędziego. Sędzia ma pracować na dokumentach, a nie tego, w jaki sposób y, taką czy inną sympatię polityczną miał, bo to nie jest przedmiotem. A dzisiaj widzimy, że w sądach zapadają decyzje stricte polityczne, bo sędziowie mówią o tym, no sędzia wychodzi, my pragniemy zemsty. No taki sędzia naturalnie jest w jakiś sposób zaburzony w trybie orzekania.
A kto panu grozi, bo powiedział pan, mogą mi grozić?
Dlatego, że ja mówię w takim, no to jest takie notoryczne, wie pani, wpisy, że a to odpowiedź, a to tam, a to jakieś wymyślanie odpowiedzialności, nie obowiązku na podstawie artykułów medialnych. Dzisiaj jedna z prokurator się bawi w taki sposób, że bierze jakiś artykuł, czyta i ona od razu publicznie mówi o tym, że ktoś będzie odpowiadał karnie albo nie. No ludzie kochani, no to ma być, to, to jest, to jest poważna osoba, no naprawdę róbmy wymiar sprawiedliwości, który ma być oparty wokół ludzi, którzy mają wysoki poziom taki nie tylko kultury, ale również dbają o to, żeby była praworządność i żeby zasada niezależności wymiaru sprawiedliwości sędziów czy prokuratorów była oczywista. I tak też oczekuję to od wszystkich, niezależnie od tego, kto, kto dzisiaj był.
No opozycja, opozycja obiecuje to, że zrobi porządki w wymiarze, w wymiarze sprawiedliwości.
A widzimy, że... Ale czym? Czym? Tymi politycznymi, tym, tymi politycznymi sędziami, którzy wprost politycznie się wypowiadają. No jak sędzia idzie do, do, do studia, ja miałem przyjemność kiedyś być z jednym ze w stacji, która już mnie zaprasza,
Zobaczymy. No ale też pan przyzna, że też byli po prostu spychani, byli zawieszani, byli, no nie działo się.
ale to nigdy się nie działo to bez przyczyny, to już jest kwestia wewnętrzna, organizacyjna, ale ja byłem, ja kiedyś byłem w programie, gdzie sędzia wprost polemizował ze mną na, na sprawy polityczne.
Dobrze, to już tak.
No przepraszam bardzo, ja jestem politykiem, on jest sędzią, ja nie polemizuję w jego sprawach, jeżeli chodzi o jego wyroki, bo to jest jego sprawa, ale wolałbym, żeby była polityczna.
Wróćmy jeszcze do marszałek Witek i do jej kandydatury i do kandydatury Marka Pęka. Czy nie, nie, nie ma pan ochoty powiedzieć prezesie Jarosławie Kaczyński, wycofaj się, wskażmy kogoś innego, żeby ktoś inny, kto jest do przyjęcia przez opozycję, mógł pełnić tę funkcję?
Nie, nie mam takiej ochoty, dlatego że jestem przekonany, że w to, w jaki sposób dzisiaj się zachowuje opozycja, pokazując brak stabilności emocjonalnej, ten program ośmiu gwiazdek, zemsta, agresja, która jest realizowana, taka narracja wyrzucania, czy właściwie zastraszania, ona przyniesie bardzo korzystny efekt dla obozu rząd- dzisiaj jeszcze rządzącego Zjednoczonej Prawicy, dlatego że to jest coś, czym nie wolno się kierować w życiu ani w polityce. No, jeżeli ktoś chce oprzeć swój program, swoje działania na zasadzie takiej nienawiści, na zasadzie takiej hejtu czy takiej pogardy, to, to ale czy,
No a być może zwykłych rozliczeń, tak, za, za rzeczy złe, które się zadziały, bo zadziało się sporo złych rzeczy.
no, ale to, ale to większość tych rzeczy, które dzisiaj są poruszane, to ja mogę pani wskazać na przykład w obszarach, które okazują się, że zupełnie inaczej wyglądało, bo ktoś sobie coś ubzdurał po prostu i tworzono, to jest tak jak z tym Komitetem Obrony Demokracji.
Z...
Wywarto wrażenie na społeczeństwie, że nie ma jakiejś demokracji, że wolność słowa jest ograniczona, że, że na przykład te barierki, no te barierki to jest typowy zabieg P R-owski, skąd on bardzo ciekawy, no to trzeba docenić. P R tutaj pozagrał bardzo ciekawą rolę ze strony pana marszałka. Ja podejrzewam, że to było zalecenie po tym, jak była kwestia no, przecież wtargnięcia, próby wtargnięcia na teren Sejmu i tak chodziło o bezpieczeństwo. Jeżeli pan marszałek uważa i ma taką opinię, na przykład Komendy Głównej Policji, że nie ma zagrożenia, no to już jest jego decyzja, ale ja wolałbym, żeby w miejsce pracy dla pracowników, nie tylko dla polityków, było bezpieczne. Jeżeli tak, taka decyzja jest podjęta, no to widocznie taka opinia ekspertów, bo ja nie chcę oceniać. To tak jest z ochroną trochę Donalda Tuska. Bardzo dobrze miał ochronę Donald Tusk, dlatego że jest osobą, która niewątpliwie w debacie publicznej jest narażona na to, że bezpieczeństwo każdego polityka może zagrożone. Tylko ja bym oczekiwał, żebyśmy podchodzili do tego jako państwowcy i żeby tak samo chronić każdego, kto potrzebuje takiej pomocy. I dyskusja na przykład wokół ochrony Jarosława pana prezesa Kaczyńskiego jest czymś, co jest wyolbrzymione i tak dalej, ale już jak był Donald Tusk, to już te grona mówił, nie, no bo jest zagrożenie i tak dalej. Nie. Każdy polityk i każda osoba, która się czuje zagrożona,
Ale nie widzi pan tej przesady przy Jarosławie Kaczyńskim, tych radiowozów pod domem, tej ochrony w Sejmie, tego, że prezes właściwie no, nie mógł być, miał swoje wejście, nie był zaczepiany przez dziennikarzy.
to pani redaktor, jeżeli byśmy spojrzeli na to, że na przykład zorganizujemy protest w Sopocie pod domem pana premiera Donalda Tuska, to proszę mi uwierzyć, że będzie adekwatna pewnie liczba radiowozów i to wynika z bezpieczeństwa. To nie mi jest oceniać, ile radiowozów należy postawić, tylko osobom, które się zajmują bezpieczeństwem.
To ja poproszę o inną ocenę. Co zawiodło? Bo Prawo i Sprawiedliwość, rzeczywiście ja tu przyznaję, zrobiło bardzo dobry wynik po ośmiu latach rządów. trzydzieści pięć procent to jest, to jest dobry wynik, ale co zawiodło i dlaczego prezes dopuścił do tego, że Prawo i Sprawiedliwość nie miało zdolności koalicyjnej?
To trochę uproszczę. To tak jakby mówić, że, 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 że dziecko ma zawsze piątkę, jak przyniesie cztery i pół, to jest coś, coś jest nie tak, ktoś się zastanawia. Jakby przynosił, no ale jak zawsze przynosił, jak ktoś przynosi zawsze czwórkę, to też jest dobry, a jak ktoś przyniesie raz piątkę, to wszyscy na to zwrócą uwagę.
No nie, no bo coś jest nie tak, no straciliście władzę.
Tak trochę jest w tym wypadku. No bo w dwa tysiące siódmym roku Platforma Obywatelska miała podobny wynik, jeżeli chodzi o liczbę posłów, no tam chyba dziesięć jest różnicy, jak w tej chwili ma Prawo i Sprawiedliwość, a de facto rządzili, bo rządzili, tak? Platforma wtedy rządziła. W dwa tysiące jedenastym roku również nie było samodzielnej większości ze strony Platformy Obywatelskiej. To, to jest pewien...
Ale mieli koalicjanta, a, a wy...
Ale no mieli koalicjanta i to jest właśnie ta dyskusja, czy kwestia jest zdolności koalicyjnej, czy było błędem, czy nie, no to jest oczywiście dyskusyjne, albo czy potencjał był właściwie wykorzystany. Ja już wskazywałem w jednym wywiadzie, że jedna z, z rzeczy, których mi często wskazywano, być może wpłynęło to na wynik wyborczy, oprócz oczywiście zmęczenia kadencji, proporcji medialnych i tak dalej, no już nie chcę tutaj wchodzić w te szczegóły, jakby, jeżeli chodzi.
No tak, nie wchodźmy, bo będziemy się kłócić o proporcje medialne zwłaszcza i tak.
No tak, ale no szczególnie w internecie możemy to, to, ale to wiadomo jaka była proporcja, ale wracając ten grunt, to chciałem powiedzieć, no my trochę przeceniamy rolę pani redaktor i moją rolę.
No, no dobrze.
Znaczy jakby pani pojechała do mojego okręgu w Chorzelach na targu, to naprawdę nie będą wiedzieli, kim pani jest i często nie będą wiedzieli, kim ja jestem.
Oczywiście, że tak.
I oni nie będą wiedzieli też dlatego, to bardzo, do, no czasami tak, bo tam nie ukrywam, że różnie bywa czasami, ale, ale to jest taka cena rozpoznawalności po jednej i po drugiej stronie.
I to bardzo dobrze.
Ale w czym jest rzecz? W tym jest rzecz, że dla osób najbardziej ważniejsze jest to, co jest de facto najbliżej. Ludzie się przyzwyczajają do pewnych rzeczy, które są zrealizowane i traktują to jako już nabyte i bardzo dobrze, skąd program pięćset plus, teraz osiemset, tak dalej. Ale jeden z, z elementów, które było poruszane bez przerwy na każdym spotkaniu, była składka zdrowotna. To było coś, co słyszałem na każdym spotkaniu i uważam, że tu należało to zrobić inaczej.
Czyli ta składka, wyjaśnijmy od razu, uzależniona od dochodu, której nie można też odpisać, to wymysł, wymysł ekipy, tak.
No mówiąc wprost, większe koszty dla przedsiębiorców i to było naprawdę coś, co mówili mi przedsiębiorcy, również zwolennicy Prawa i Sprawiedliwości, dlatego mówię o tym, co słyszałem. Oczywiście są zawsze jakieś tam a po co, albo tak, albo pan powiedział, albo nie powiedział, albo ktoś coś zrobiliście, ale to ma mniejsze znaczenie, sądzę, dla, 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 dla niektórych, jak, jak właśnie te programy progospodarcze, bo na tym na przykład mogła skorzystać Konfederacja, która mimo małego wyniku, ale mogła mieć jakiś odpływ.
Ale nie skorzystała właśnie.
No ale to jest, to jest dość w ogóle zaskakujące. Ja myślałem, że trochę będzie to wyższy wynik, tak samo jak i pewnie nikt się nie spodziewał tak wysokiego wyniku e, Szymona Hołowni i Trzeciej Drogi Kosiniaka-Kamysza. Platforma Obywatelska ma stabilne, ale to moim zdaniem jest małe stosunkowo poparcie, a tutaj triumfalizmu bym tak nie widział. To jest triumfalizm wynikający z arytmetyki sejmowej, ale już zaskakujące były wczoraj wypowiedzi jednego z posła Lewicy, który mówi tak: wyborcy pokazali wam czerwoną kartkę. No ja nie wiem, czy jemu to nie pokazali po czerwonej kartki, czy tam pomarańczowej, dlatego że ich jest połowę mniej. Więc jakby no patrzmy na to, no patrzmy na to.
Nie no, lewica, lewica rzeczywiście, rzeczywiście
Patrzmy na to. No bo Platforma skonsumowała częściowo.
straciła, ale większość polityków Prawa i Sprawiedliwości, wskazując, no, znaczy diagnozując powody tej, no jednak tego poniesionego zwycięstwa, jak ja to mówię, zwycięstwa, które pcha was do opozycji, mówiło o strajkach kobiet, że to był ten moment, że, że wtedy to poparcie spadło z czterdziestu paru procent do trzydziestu i już nigdy się nie podniosło.
No na pewno ten potencjał, który wynikający z, z, z tego poparcia wcześniejszego, mógł być zagrożony tą decyzją Trybunału Konstytucyjnego, ale sądzę, że tutaj, jak rozmawiałem z wieloma osobami, nie fakty, a często taka dezinformacja, czy właściwie przeświadczenie, wywarcie pewnego wrażenia, że na przykład w Polsce jest całkowicie zakazana aborcja. Ja szczerze mówiąc nie przepadam za dyskusją, szczególnie z kobietami, no bo to jest wiadomo, że jakby mężczyzna zawsze trochę na, na innej tej pozycji, chociaż odpowiedzialność jest po dwóch stronach i tak zostałem wychowany, więc jakby do tego podchodzę w sposób bardzo empatyczny. No i uważam, że zbyt dużo emocji, zbyt dużo takich haseł bardzo agresywnych, bardzo nerwowych reakcji było w tym temacie. Jak widać, ten temat był nieprawdopodobny, taką często nie do zatrzymania sferę emocjonalną, którą na pewno politycy opozycji wykorzystywali, no bo Donald Tusk dzisiaj wykorzystuje pewną zmianę społeczną, jeżeli chodzi o podejście na przykład do spraw religii czy, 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 czy do, do wiary, dlatego że można to zauważyć chociażby podczas posiedzenia. Nie, nie, nie wiem, czy w, przy ostatnim zaprzysiężeniu było takim dopomóż Bóg, ale na tym zwróciłem uwagę, że nie, Donald Tusk, można powiedzieć, idzie raz z koniunkturą. Chyba tu mu się zmienia coś, ale to już nie chciałbym w jego wnikać w jego prywatne, bo jak było mu to potrzebne, to pokazywał krzyż w pokoju i brał ślub kościelny, ale jak nie trzeba, to widać, że tego.
Ale też wie pan,
To jest, to jest, to jest pewnie trochę coś, co się dostosowało, no i wywarcie tej wrażenia, że nie ma, że jest całkowity zakaz, że znaczy my jesteśmy krajem, gdzie nie ma możliwości, nie ma tych przesłanek do wykonania tego kroku.
no ale wie pan, wie pan, że sami sobie to zafundowaliście głosując za tym, bo ludzie, bo byli, znaczy podpisanie wniosku do, tak, tylko
A czy to nie było głosowanie, to było podpisanie wniosku do T K, do zgadania, ale tak, tylko tu jest bardzo ciekawa polemika, bo u Trybunału Konstytucyjnego konstytucjonaliści wskazują, że ustawa zasadnicza z dziewięćdziesiątego siódmego roku w takim kształcie według mnie nie daje liberalizacji.
ja się zgadzam z tym, ale ja się,
Jak teraz ktoś złoży projekt, to będzie niezgodny z konstytucją. Więc to też jest takie jakieś abstrakcyjne.
ja się, ja się zgadzam w ogóle, że Trybunał Konstytucyjny trochę rzeczywiście w tym wypadku akurat, pomimo wszystkich błędów Trybunału Konstytucyjnego, w tym wypadku akurat nie miał, nie miał wyjścia, ale właśnie pytam o ten błąd złożenia tego wniosku do, do Trybunału Konstytucyjnego, bo ostrzegano przecież, ostrzegano również Jarosława Kaczyńskiego, że to wahadło wychyli się w drugą stronę i że będzie oczekiwanie na liberalizację i to taką bardzo, bardzo dużą jak na, jak na Polskę liberalizację.
Tak, ale to, nie, to, to by było w, rzeczywiście w, w wypadku, gdyby ten Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że jakąkolwiek całkowicie przesłankę zlikwidował, czy w ogóle zlikwidował jakiekolwiek przesłanki, czy zakazałby aborcji. Tak nie było. To byłoby warte wrażenie, jak dzisiaj się spytamy kogokolwiek, co, co oznaczała ta decyzja, to większość społeczeństwa pewnie pomyśli, że to był całkowity zakaz, czy jest zakaz, czy jest ten problem. No później te problemy związane z, z, z lekarzami, którzy nie, nie właściwy sposób podejmowali. Nie wiem, czy w jakim, jakby tutaj nie chciałbym nikomu ani rzucać winy, ani nie. Być może to było niezrozumienie, być może materia prawna. To jest bardzo trudne zagadnienie, które być może wymagało dodatkowych jeszcze opinii, które miały być swoim sformułowane, chyba minister Niedzielski miał przygotować.
Ale czy, był, czy byłby pan dzisiaj za powrotem do tego kompromisu aborcyjnego?
Ja uważam, że utrzymanie status quo jest obecnego stanu prawnego, zgodnego z konstytucją, jest jedynym możliwym wyjściem. Przestrzegałbym przed łamaniem i zamachem stanu, który jest planowany, to znaczy unieważnienie wyroku Trybunału Konstytucyjnego, bo zasada legalizmu artykułu siódmego Konstytucji nie daje możliwości w drodze uchwały podważania, niezależnie od tego, czy komuś się podoba status sędziego, czy też nie, i polemizuje z jego trybem wyboru, czy też nie, nawet in abstracto, dlatego że to doprowadzi do absolutnego chaosu konstytucyjnego i jest, mówiąc wprost, no, elementem, który według mnie w przyszłości może być możliwością postawienia pod Trybunał Stanu w prawdziwy sposób już tych, którzy to, to chcą prowadzić, bo w drodze uchwały tego nie można zrobić, ale nie można tego zrobić uchwały.
No zobaczymy, co, zobaczymy, co będzie z tym Trybunałem.
Znaczy, to jest tak, że jeżeli dzisiaj opozycja chce przeprowadzić tego typu e, działanie, to zgodnie z, z konstytucją musi być kolejny etap, czyli na przykład oczywiście jest inicjatywa ustawodawcza, musi być Senat, musi być pan prezydent, pan prezydent może odrzucić i wtedy jest weto prezydenckie, ale to, że się komuś nie podoba, no takie są ramy prawne i to, żeby było zabawne, to, to wszystko zgotował ten los parlamentaryzmu nie pan prezes Jarosław Kaczyński, tylko ustawa zasadnicza jest z podpisem prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego.
Znaczy ja uważam, że akurat ta, ta misja, znaczy to zobowiązanie do unieważnienia, do unieważnienia uchwały na razie nie będzie miało w ogóle, w ogóle miejsca. Ale wróćmy jeszcze, bo pan powiedział o tym błędzie podwyżki tej składki na ZUS. Czyli to Mateusz Morawiecki odpowiada za, za porażkę wyborczą. A teraz
Byłem ciekawy, czy pani spróbuje wprowadzić to na tak, już widzę ten tytuł. Macie bardzo ciekawy zawsze ten dobór graficzny, doceniam grafików, szczególnie Faktu i serdecznie ich pozdrawiam.
tutaj, tutaj
To serdecznie pozdrawiam w takim razie.
tu dział foto akurat, graficy w domu, ale
No to jest zawsze to mistrzostwo przekazania w jednym obrazku i szczególnie w tytule, którego sam nie zawsze jestem zachwycony, bo to ma przyciągać uwagę, no ale treść inna. No nie, no ja nie będę żadnego, że, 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 że jak to tam ziobrysta, jak to określają, czy rzecznik y, suwerennej Polski wskazuje, że błędem był, była, był na przykład elementy Polskiego Ładu.
no to jaki pan proponuje?
Czy Polski Ład był na, przyczynił się do porażki?
No ale tak.
No tak, ale tak jest, no tak według mnie, ale ja, ja mówię to, co słyszałem, tak więc nie mam powodu, żeby kłamać, nikt dzisiaj już z listy nie skreśli, nigdy też nie zapowiadali się, że będą je skreślać, więc mówię szczerze, dlatego że to jest ważne, żebyśmy w polityce potrafili powiedzieć sobie, co było dobrym rozwiązaniem, czy nie. Może ja też wiele błędów popełniłem, tak nikt nie mówi, że nie. Język, charakter, styl, debaty, no to wszystko zawsze może się nie podobać, ale coś, co było takim nieodłącznym elementem, padało na spotkaniach, to było właśnie składka zdrowotna, bo ona dotyczy bardzo dużego grona, no pewnie często nawet osób tutaj, gdzie składka zdrowotna, <clears throat> więc, więc jakby no widzimy, że to nie była najlepsza droga.
Przyznaję, tak.
Zresztą akurat Suwerenna Polska jest ugrupowaniem, które wskazuje na wolnorynkowe rozwiązania jako te, które są istotne. Oczywiście nie zawsze byliśmy jednomyślni w tym zakresie, na przykład Sugar Tax był, głosowaliśmy, ja głosowałem osobiście przeciw temu, bo uważałem, że te dodatkowe elementy cukrowy nie jest lepszym formułą, takie wolnorynkowe no, podejście jest na pewno ważne.
Podatek cukrowy.
Często jest to ciężkie, bo to też nie da się tak jak przy takim projekcie, budżetach i tego wszystkiego trzymać się zero-jedynkowe pewnych, pewnych ideowych założeń, bo, bo to by było może nie zawsze możliwe z uwagi na arytmetykę sejmową, ale widzimy, że to był element, który często spotykał na spotkaniach właśnie.
Czy ta misja straceńcza tworzenia rządu podjęta przez Mateusza Morawieckiego, czy ona, czy ona ma sens, czy ona was cieszy? No bo trochę poczołgać pana premiera, żeby później on i tak nie uzyskał większości, to może być trochę radości dla suwerennej Polski.
Nikt nie, nie, nie ma żadnej radości i nie ma też żadnego takiego podejścia, że chcemy kogokolwiek czołgać czy atakować. Absolutnie tak nie jest. To, że w obozie się odbywała często dyskusja bardzo ostra, to wynikało z tego, że uważaliśmy, że inaczej należy prowadzić grę na boisku. Ale jeżeli chodzi o dzisiejszą misję pana premiera Mateusza Morawieckiego, to jest, uważam, dobra tradycja konstytucyjna i uważam, że te wybory rzeczywiście wskazywać na kandydata na premiera powinno ugrupowanie, czy właściwie pochodzić powinno z ugrupowania, które wygrywa wybory, mimo różnej arytmetyki sejmowej, żeby było jasne, jakby była Platforma, to ona by musiała tworzyć rząd i uważam takie zasady. Ciekawy ruch pana prezydenta wobec pana marszałka seniora Sawickiego, skądinąd
Sawickiego, no tak, czy to jest takie kwestia no takiego troszkę, no użyję tego słowa, podlizania się P S L-owi, nadziei na przyszłość, że jednak P S L może dołączy do, chociaż uważam, że to jest też misja straceńcza.
pan prezydent koncentrował się na demokracji, na świątyni demokracji, na parlamentaryzmie, na Sejmie oczywiście. Zwrócił uwagę na taką no, tradycję, żeby zaczynać spotkania na przykład od podania sobie e, e, dłoni, przywitania się. I rzeczywiście jest tak, że możemy się bardzo barwnie kłócić i możemy się ciąć i często te emocje są takie, że to przypomina wojnę wręcz, ale należy do tego podchodzić w sposób odpowiedzialny i głowa państwa zdecydowała, że z marszałkiem seniorem będzie osoba z opozycji, bo proporcja wyborcza nie była tak oczywista jak w przypadku roku dwa tysiące dziewiętnastego czy dwudziestego trzeciego, ale rzeczywiście kandydat na premiera powinien pochodzić z obozu Zjednoczonej Prawicy i tak jest.
No dobrze, tylko czy w pewnym momencie już po prostu, to już ostatnie pytanie, nie powinien dać sobie spokoju z tą misją, nie powinien, nie powinien, <laughs> nie powinien.
To już pan premier powinien decydować. Wskazanie powinno być na pana premiera, ale jeżeli pan premier by uważał, że to już jest bardziej krok ze strony pana premiera.
Ale czy pan uważa, że dojdzie do głosowania, czy że jednak nie dojdzie?
No, wie pani co, w polityce mnie tyle razy coś zaskoczyło, że czy dojdzie, czy nie dojdzie. No jak mam strzelać, chybił trafił.
No trudne to będzie rzeczywiście.
Bardzo dziękuję. Jacek Ozdoba, obecny jeszcze wiceminister środowiska, ale spakowany, oraz poseł Suwerennej Polski, był moim Państwa gościem.
Ale spakowany.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.